Witam, dzień dobry. Dzisiaj Państwu oferuję do sprzedania Toyota Yaris z silnikiem benzynowym o pojemności jeden przecinek trzydzieści trzy litra, benzyna, wersja Tourer. Autko przyjechało z Niemiec. Praktycznie jest całe w oryginale, jeśli chodzi o powłokę lakierniczą. Wersja pięciodrzwiowa. Autko ogólnie jest bardzo fajnie zadbane. Z zewnątrz delikatne ślady użytkowania, oczywiście jak to autko używane. Jeśli chodzi o środek samochodu, jest on bardzo dobrze zadbany. Tapicerka jest niepowycierana, nie ma przetarć, nie ma żadnych dziur. W aucie nie było palone. Dość bardzo ważna, istotna rzecz. W tej prezentacji Państwu przybliżę bardziej stan techniczny auta. Mianowicie postaram się Państwu przymierzyć miernikiem lakieru powłokę lakierniczą samochodu. Zaprezentuję środek auta w środeczku, jego stan, praca silnika. Auto jest po wszystkich opłatach. Całkowity koszt rejestracji pojazdu to dwieście pięćdziesiąt sześć złotych. Na auto wystawiam fakturę V A T marże, czyli kupujący jest zwolniony opłaty dwóch procent. Jeśli chodzi o szyby, wszystkie wraz z czołową przednią szybę, szybą są oryginalne, czyli dwa tysiące dziewiątego roku. Produkcja samochodu bodajże jest w październiku, końcówką października. Także autko jest pełny rok dwa tysiące dziewiąty. Boczna od kierowcy, nie wiem czy będzie widać. Powinno być troszkę widać. Dziewiątkę. Jeśli nie widać, można na słowo uwierzyć, że autko naprawdę jest dość. Tylnia również jest Oryginalna. Tak jak powiedziałem, wszystkie szyby w samochodzie są oryginalne. Rok produkcji dwa tysiące dziewiąty. Opony zimowe w bardzo dobrym stanie, jeszcze można sobie spokojnie jeden sezon nimi pojeździć. Teraz Państwu pokażę książkę serwisową pojazdu. Tak jak widzimy, tak jak widzimy numer V I N, Yaris Tourer jeden trzydzieści trzy. Dość fajna funkcja w samochodzie. Jest to start stop, czyli autko jeśli jest na postoju, ono sobie gaśnie. Przy wciśnięciu, po wciśnięciu sprzęgła ono z powrotem odpala. Jest to tak zwana opcja Eco. Bardzo dobra rzecz. <clears throat> Przejdziemy do książki serwisowej. Tak jak Państwo widzieli, podstawowe dane. Wersja Call Plus, dość dobra wersja wyposażenia, przyzwoita bym powiedział. Jeśli chodzi o wpisy, mamy tutaj wszystkie wpisy. Wszystkie wpisy były prowadzone, prowadzone w serwisie Toyoty. Ostatni był wpis w dwa tysiące dwudziestym roku we wrześniu przy przebiegu dwieście dwadzieścia jeden tysięcy dwieście siedemdziesiąt dziewięć. Autko obecnie ma przebieg dwieście trzydzieści pięć z jakimiś małymi groszami przejechane, więc <clears throat> przy dwustu dwudziestu jeden był robiony przegląd. Książka, wszystka, cała książka obsługi pojazdu, jakieś tam papiery dodatkowe. Tak jak mówię, troszkę Państwu teraz pokażę w środku autko, jak jest zadbane, naprawdę jest ono niepowycierane, przyciski nie są zniszczone, tapicerka również niepowycierana, bez przetarć, bez dziur, plastiki w bardzo dobrym stanie, jak na ten rocznik samochodu, niepowycierane, naprawdę autko utrzymane jest bardzo dobrze. Tapicerka również, fotele nie są zniszczone w ogóle. Oczywiście, tak jak powiedziałem, jest to autko używane, jakieś tam delikatne ślady Jakieś się tam pojawią, ale jest to tak naprawdę bardzo znikoma rzecz. Skrzynia biegów sześciobiegowa, plus bieg wsteczny oczywiście. Klimatyzacja sprawna, przyciski niepowycierane, radio oryginalne, fabryczne. Teraz Państwu pokażę, jak to wygląda z tyłu. Również boczki niepowycierane, przyciski, tylna kanapa. Ogólnie autkiem poruszam się na co dzień, więc autko jest użytkowane. Może nie będzie do końca widać, bo odcień światła pada, ale naprawdę przemierzymy czujnikiem. Będą Państwo widzieli powłokę lakierniczą, wnęki w drzwiach, w bagażniku. Jeśli to będzie tylko możliwość, czujnik tam sięgnie, przebadamy, żeby Państwo wszystko widzieli. Jeśli chodzi o przegląd techniczny, autko ma zrobione. Przy przeglądzie wszystko wyszło prawidłowo. Autko nie posiada żadnych wycieków, żadnych luzów, amortyzatory w bardzo dobrym stanie. Drążki kierownicze, zawieszenie, wszystko jest w dobrym stanie, do jazdy, żadnych luzów, żadnych stuków autko nie posiada. Tak jak mówię, postaram się w miarę możliwości Państwu wszystko pokazać. Zdjęcia tego oczywiście nie odzwierciedlą wszystko, dlatego postaram się to w miarę dokładnie w filmiku Państwu wszystko pokazać. Ustawienia lusterek, kierownica bardzo dobrze jest utrzymana, nie jest obszywana po raz drugi, jest oryginalna. Przyciski również na kierownicy. Fotel. Tak jak mówię, naprawdę autko jest na ten rok bardzo fajnie zadbane. Pokażę Państwu teraz pod maską, jak autko wygląda. <clears throat> O tak. I mamy pod maską autko. Całe serce samochodu. Nie wiem, czy będzie widać coś przy ostatnim przeglądzie, jak tam było troszkę przymazane. No, troszkę ciężko się tutaj dopatrzeć. Widać, jakim olejem jest zalany. zero W dwadzieścia, czyli na pełnym syntetyku. Akumulator, naprawdę autko niemyte. Tak jak autkiem było jeżdżone, w takim stanie auto jest. Maska nieczyszczona, wszystko jest oryginalna. Oryginalny wybity znaczek Toyoty, maski. Teraz Państwu za odpalę silnik, zobaczą Państwo, jak autko pracuje.
Zagra towarzysko ze Szkocją.
O tak. Tak jak widzą Państwo, przebieg autka to dwieście trzydzieści pięć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt, wersja, e, tak jak mówiłem wcześniej, funkcja Eco. Jeszcze raz troszkę w środku. Wszystko w aucie jest sprawne. Przechodzimy do silnika, żeby Państwo widzieli. Praca silnika. Benzynka bardzo równo pracuje, nie przerywa. Równa praca. Cichy silnik, cichutko pracuje. Na śrubeczki nic nie było odkręcane. Wszystko jest w tym stanie, można powiedzieć, oryginalnym. Może nie jest to nagrywanie, proszę Państwa, dość profesjonalne, ale myślę, że będzie więcej widać niż na zdjęciach. Jeszcze raz sobie zobaczymy dookoła autko.
Proszę Państwa, tak jak obiecałem, teraz Państwu przemierzę miernikiem lakieru. Powłokę lakierniczą zbadamy w samochodzie. Miernik. Oczywiście ja swoim miernikiem przemierzę. Jeśli będzie miał ktoś życzenie, można jak najbardziej swoim <clears throat> sprzętem sobie obmierzyć. Nie mam w samochodzie nic do ukrycia. Jeśli chodzi o stan, co było robione przy samochodzie, z prawej strony nad kole było delikatne przytarcie. Dokładnie było ono gdzieś mniej więcej w tym miejscu. Ono było zrobione, ta strona delikatnie była zrobiona tutaj, to nadkole było delikatnie zrobione tutaj w Polsce przez lakiernika, z którym współpracuję. Tu delikatnie jedyna rzecz, co było tutaj robione w Polsce. Poza tym wszystko wyjść. Dobrze, zaczniemy sobie, włączymy czujnik. Zaczniemy sobie od przodu, od maski. No, to źle przełożyłem. Jest oryginalne. Wystarczy troszkę pod kątem się przyłoży, jest, wskazuje jakąś nieprawidłowość. Troszkę grubiej lakieru jest na masce, ale jest ona w oryginale. Nadkole. Ja sobie przekręcę telefon, żeby Państwo lepiej widzieli.
A pod kątem przyłożyłem, już jest ok. I tak jak mówiłem, tu jest ta delikatna, gru, delikatnie grubsza powłoka lakieru, troszkę szpachli, a tutaj już jest ok. W jednym miejscu dokładnie dwieście sześćdziesiąt, delikatnie jest szpachli zrobione. A, o, źle czujnik przyłożyłem. No właśnie, to jest, to jest dokładnie kawałeczek tego miejsca, gdzie jest praca wykonana. Tutaj wyżej, tutaj wyżej już jest powłoka oryginalna, czyli delikatnie, tak jak Państwu wcześniej mówiłem, delikatnie wyszło warstwa lakieru. Wnęki sobie pomierzymy. Dość ważna rzecz, proszę Państwa. Jeśli we wnękach było coś robione, to znaczy, że autko, duże prawdopodobieństwo, że konstrukcyjnie może auto być naruszone. Tutaj, tak jak powiedziałem, nie mam nic do ukrycia, wszystko jest prawidłowo prościutkie, niepokrzywione. A tutaj już jest skos. Jest. Tu jest ok. Drzwi od pasażera z przodu. Jest ok. I słupek sobie przebadamy. A, a to jest skos i ciężko, żeby czujnik złapał prawidłową wartość, ale to jak nie za pierwszym, za drugim razem. Jest ok, wszystko. Wnęki są proste, niepokrzywione, niemalowane. Klapa bagażnika, proszę Państwa, jest.
Jest ok. Jest ok. Klapa ok. Lewa, stro- lewa strona od kierowcy. Całą przemierzymy. Jest ok. Drzwi. Wszystko ok. Drzwi kierowcy, pasażera drzwi ok. Nadkole lewe i rancik. Teraz wnęki od drzwi kierowcy sobie słupek przymierzymy. Jest ok. Ok, od pasażera na słupku od środeczka. Och, jest ok. Źle czujnik przyłożyłem.
Ach, jest ok. Także jak Państwo widzą, autko praktycznie jest poza jedną rzeczą, która była polakierowana tutaj w Polsce. Ogólnie autko jest całe w oryginale. Bardzo dobrze zadbane. Podczas jazdy, tak jak powiedziałem, jak wyszło na <clears throat> przeglądzie, na badaniu technicznym, wszystko jest ok. Równo się prowadzi, nie ściąga przy hamowaniu. Hamulce w dobrym stanie, jeszcze do jazdy. Spokojnie można sobie na tych hamulcach jeszcze pojeździć. Nie jest poobdzierane. Myślę, że bardziej Państwu przybliżyłem stan techniczny pojazdu, więcej oczywiście niż na zdjęciach, jak najbardziej to nie ulega wątpliwości. Od razu będą Państwo więcej wiedzieć przed przyjazdem oczywiście. Jeśli będą Państwo mieli jakiekolwiek pytania po obejrzeniu filmiku, jak najbardziej udzielę wszelkich informacji telefonicznie. Autko naprawdę fajnie się prezentuje. Tak jak powiedziałem, przy samochodzie nie mam nic do ukrycia, wszystko jest jak najbardziej sprawne. Można autkiem wracać na kołach do domu, ważne ubezpieczenie, ważne badanie techniczne. Wcześniej, tak jak powiedziałem, faktura w marży na autko. Całkowity koszt rejestracji to dwieście pięćdziesiąt sześć złotych. Kupujący zwolniony z opłaty skarbowej dwóch procent. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Jak najbardziej zapraszam do oglądania samochodu oraz do zakupu. Dziękuję i pozdrawiam.